No ej, zostaw trochę.
Leona, nie bądź sknerą. Luna, naprawdę jesz za dużo. No i rosnę, to potrzebuję energii.
Ale nie aż tak.
Skończymy później. Hej, moje ciało potrzebuje jedzenia.
Ja słyszałam, że ciało może obejść się bez jedzenia.
Nonsens, nie przeżyjesz.
To prawda.
A może da się to zrobić?
Nie próbowałam, ale może.
To są bzdury. Jestem w stanie nie jeść ciast, lodów, frytek, wszystkiego. Jeśli tak, to udowodnij.
Mogę nie jeść przez jeden dzień.
Jeden dzień to niewiele.
Dobra, przez tydzień.
Jeśli wytrzymasz tydzień bez jedzenia, dostaniesz 5000 dolców.
Zgadzam się.
To będzie ciekawe.
Nie powtarzajcie tego eksperymentu w domu. Ja zrobię to pod nadzorem lekarzy.
Usuńmy całe jedzenie z domu.
Moja lodówka jest pusta, w porządku.
Zostawmy jej sok, powinna pić.
To jak zaczęłyśmy?
Najpierw zabierzemy jedzenie z domu.
Zjem ostatni posiłek, tydzień bez jedzenia to nie żarty.
Tu też jest jedzenie, więc zabieramy je. Sprawdźmy szafki nocne i skrytki, gdzie może mieć przekąski.
To jak, jesteście przekonane? Nie mam skrytek.
Też nie znalazłam łakoci. Sprawdziłaś wszystko?
Tak, mam nosa do jedzenia. Coś bym znalazła.
No to rozpoczynamy eksperyment.
Pewnie dużo schudnę.
Będziemy zapisywać wagę każdego dnia.
Wejdź na wagę.
Ile tu mamy?
50 kilogramów.
Dzień pierwszy, 50.
Byłoby zabawnie, jeśli przytyję. Nie złamię zasad. To się jeszcze okaże. Leono, spójrz, jakie pyszne. Leona na pewno by to wszamała. Gadaj zdrów, nie zjem tego. Póki co nie, ale później? Nie czekaj, bo dam radę.
Zobaczysz, nie wytrzyma.
Na pewno.